Siemaneczko, witam cię serdecznie, z tej strony oczywiście Anioł. W końcu doczekaliśmy się, nowa aktualizacja 1.0.33. Klasycznie tutaj otrzymaliśmy informację o nowym patchu tydzień przed wprowadzeniem, bo aktualizacja wejdzie w życie 19 grudnia 2024 roku. Pewnie wielu z Was już zapoznało się z treścią, ale naprawdę jest spore grono osób, które nie czyta tego i woli sobie obejrzeć u mnie, posłuchać, także zapraszam Was. No i zobaczmy, co my tutaj mamy ciekawego. Wiadomo, punkt pierwszy to nowy sezon. Główne aspekty sezonu to nowe mechaniki walki obóz kontra obóz. Krainy klasy A i B mogą łączyć się w zespoły, podobnie jak krainy klasy C i D. VP jest krainą klasy C. W końcu będziemy walczyli z podobnymi krainami do nas pod względem mocy, może pod względem aktywności. Zobaczymy, przejrzymy te krainy, które wylosowało nam do matchmakingu, ale to będzie inny odcinek. W tym odcinku zobaczymy sobie tylko ten patch. Więc mamy nowy sezon, podział na obozy, podział na krainy, mamy nową mapę, mamy nowy system towarzystwa, 5 lordów z tej samej krainy może utworzyć towarzystwo, no i będziemy mogli się dzielić tam artefaktami, bohaterami oraz jakieś teleportacje legionów. Zobaczymy. Błyskawiczne oblężenie, zabrzmiały rogi. W regionie Kolosantel szybkość budowy i usuwania budynków została znacznie zwiększona, zapewniając zupełnie nowe doświadczenia bojowe. No i na sam koniec polityki nowego sezonu. Grupy armii są teraz częścią systemu polityki sezonowej wraz z innymi nowymi unikalnymi politykami, zapewniając większą głębię strategiczną. Tak jak mówiłem wcześniej, na talent sezonowy te grupy nie zasługiwały. A co do tego regionu Kolosantel, Kolosantel to oczywiście ta kraina tutaj ze smokiem w centrum. Na pewno będzie się tam dużo działo, więc filmy z jakichś wojenek, filmy z walk na pewno się pojawią również na kanale. Nowi bohaterowie, artefakty, pupile bojowe i behemoty. Coś, na co wszyscy czekaliśmy. Dodano nowego legendarnego bohatera Tundelyna, magia versus gracze, ma drzewko magii, PvP oraz kontroli, dostępny w wydarzeniach Szczęśliwy Obrót i Koło Fortuny. No, ma drzewko kontroli, więc tak jak myślałem, będzie pewnie jakieś debuffy nakładał, więc raczej jak będzie miał jakiś mocny efekt kontroli, to nie powinien mieć jakichś potężnych obrażeń. Zobaczymy jeszcze oczywiście. Wczoraj na społeczności została również wysłana ankieta, w której 22 osoby zagłosowały, że Nowi magowie będą bardziej pod full obrażenia. Mniej osób zagłosowało na wsparcie obrażenia, chociaż nie powinienem tego nazwać wsparciem, bo wszyscy wiedzieliśmy, że nie mamy tutaj jeszcze rally. No a jak zaraz przejdziemy do kolejnego bohatera, ten drugi bohater właśnie będzie od zgromadzenia, więc będzie pod rally. A raczej jak są miksy, to teoretycznie taki bohater nie powinien być mocny w polu, ale wiadomo, mamy na przykład taką Magrat, która nadaje się na każdą pozycję i ma naprawdę dobre wyniki. Chociaż ten pierwszy bohater, którego nam tutaj wspomnieli, ma drzewko kontroli, więc raczej powinien mieć jakieś efekty kontroli tłumu. A co za tym idzie, nie powinien mieć zbyt mocnych obrażeń, jeśli chcemy zachować jakiś balans, ale oczywiście zobaczymy, co nam tutaj przygotowali. Natomiast bohater drugi, tym razem z najsilniejszego lorda, jest to Taleja, magia, zgromadzenie oraz wsparcie. Póki co osoby, które zagłosowały właśnie na wsparcie obrażenia, mam wrażenie, że wygrają. Sam osobiście również bym zagłosował na wsparcie oraz obrażenia. Także widzimy, że 41% zagłosowało raczej dobrze i nowa dwójka bohaterów nie będzie miała jakichś potężnych obrażeń, ale będą mieli na pewno mocne obrażenia, na poziomie Lili może trochę większe, ale przy okazji będą mieli właśnie zgromadzenie oraz jakieś efekty kontroli tłumu. To są póki co moje spekulacje, ale już za 7 dni prawdopodobnie, bo nie dostaniemy żadnych informacji wcześniej o tych nowych magach, przekonamy się, czy wybory demokratyczne, czyli tam, gdzie głosuje większość i idziemy za większością, są dobre, czy jednak dobre nie są. Oczywiście kochamy demokrację, teraz przejdźmy dalej, mamy nowy artefakt, Elegia Grzmotu, magia, PvP, kontrola, dostępny w wydarzeniach, Kuźnia Światła i Bogactwo Lasu. W nazwie mamy grzmoty, podejrzewam, że będzie coś ze stunem, prawdopodobnie. Tak jakoś mi się kojarzy, że może jakiś piorun w kogoś uderzy i ten legion będzie, albo kilka legionów będą ogłuszone na jakiś czas, zobaczymy. Mamy również nowego pupila. Dodano pupila bojowego seraficzne baśniowe smoczydło, którego można schwytać w terenie. Czyżby nowy pupil wyglądał mniej więcej tak? Zobaczymy, chociaż ten akurat wydaje mi się być bardziej dobry dla jakichś toksycznych bohaterów, a nie dla burzowych, ale zobaczymy, tak? No i mamy nowego Behemota, moi drodzy, mamy nowego Behemota, kosmiczny ptak, podobno ulubione stworzenie Boga Ciemności. Kosmiczny ptak latał szybciej niż jakiekolwiek inne ptaszydło, przemierzając głębiny gwiazd. Współpracuj ze swoimi sojusznikami, aby go pokonać. Zobaczymy, fajnie, że nowy Behemot. Szkoda, że tylko jeden, ale powoli te Behemoty w końcu ruszyły. Punkt trzeci to nowe wydarzenia, seria specjalnych wydarzeń Wigilia Śnieżnego Blasku.
Moje stanowisko na temat nowych wydarzeń znacie. Moje stanowisko jest takie, że każde wydarzenie jest dobre, nawet jak się powtarza, bo jest to okazja na zdobycie nowych nagród, na zdobycie dodatkowych nagród. Natomiast co ciekawsze, co najbardziej ciekawe z tego punktu, mamy nowy motyw miasta, zimowy hymn. Ciekawe, jakie będzie miał bonusy ten nowy zameczek. Pytanie też, do jakiej jednostki on będzie. Czyżby to był atak jednostek magicznych? Tak sobie przeklikałem na szybko wszystkie tutaj miasta, jakie mamy, motywy, jakie mamy w grze dostępne. No i myślę, że brakuje nam motywu, który gwarantowałby plus 5% ataku dla jednostek magicznych. Ja właśnie strzelałbym na atak jednostek magicznych. Możecie napisać w komentarzu, jakie wy myślicie, że ten nowy motyw miasta będzie nam gwarantował. Zwycięzca wiadomo, 5 baniek złota w ciągu 5 dni roboczych. Natomiast jeśli chodzi o stały motyw z Wielkich Wyżyn, to tutaj duże, duże zmiany, bo teraz jest przyznawany 20 najlepszym lordom, a nie 10, co moim zdaniem jest naprawdę ogromną zmianą, bardzo dobrą zmianą, bo będzie mi łatwiej powalczyć. Chociaż może wystąpić tu takie zjawisko, że każdy pomyśli, że będzie łatwiej i każdy będzie teraz polował na te skiny, więc wiecie, zawsze trzeba patrzeć na to, zawsze trzeba mieć z tyłu głowy, że każda zmiana niesie ze sobą jakieś konsekwencje, które nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Natomiast co do tego skinka z Wielkich Wyżyn, to teraz byli ostatnio chyba magowie. Piechota też była jakoś dosyć niedawno. Czyli co, zostaje nam kawaleria? Chyba kawaleria, jeśli się nie mylę, teraz będzie. Więc raczej będzie teraz kawaleria, ale jak się mylę, to oczywiście możecie mnie poprawić w komentarzu. No i przechodząc do punktu czwartego, mamy tutaj zmiany w bohaterach, w Danfelu oraz Mogro. Zobaczmy sobie, co tutaj zmienili. Dobra, 20%, 20% tutaj na maksie. W skrócie zmiany są następujące. Obrażenia odnoszone przez twój legion w walce dystansowej zostaną zmniejszone jeszcze o 10% dodatkowo. W tym momencie będziemy mieli minus 30% od walki dystansowej. W połączeniu z umiejętnością piechoty naprawdę, naprawdę może nam dać dużą, dużą przeżywalność. A największą zmianą moim zdaniem to jest tutaj czas trwania, bo wcześniej mieliśmy 3 sekundy, teraz tych sekund będzie 5, więc naprawdę myślę, że w tym momencie Danfel może być naprawdę twardym skurczybykiem na polu walki do ubicia. Ale nie tylko sam Danfel, bo również tutaj legiony sojusznicze, również ten bonus, ten buff będzie trwał o 2 sekundy dłużej. Co, umówmy się, jest naprawdę dużym, jest to ogromny, ogromny buff, ogromne wzmocnienie. Czas trwania oczywiście 5 sekund na 10 sekund, więc mamy tutaj 50% czasu trwania, będziemy mieli aktywny ten buff. Wcześniej mieliśmy 30% czasu trwania, więc naprawdę myślę, że te zmiany są duże, duże, duże. Ale przejdźmy dalej. Tutaj mamy procenty towarzyszy, braci broni, 10 i 20 na maksie.
No i wcześniej właśnie było 10 i 20% na maksie, natomiast teraz jak będzie, procenty się tutaj nie zmieniły, jak widzicie, ale dodatkowo Danfel zadaje w terenie 20% więcej obrażeń od umiejętności bohatera za każde 5% utraconej liczby jednostek podczas gromadzenia szału, aż do użycia umiejętności szału lub opuszczenia walki. Z opisu ta zmiana wygląda naprawdę potężnie, nie oszukujmy się, bo za każde 5% mamy 20% więcej obrażeń. Jak stracimy 50%, wtedy uderzymy o 200% obrażeń więcej. Powiem tak, fajna, ciekawa zmiana, nie wydaje się być OP, jak sobie nad tym dłużej pomyślę, ale na pewno coś tam pomoże. Z drugiej strony wiecie, to jest piechota, więc piechota nie ma tego ataku dużego, więc każdy dodatkowy procent ataku na pewno się przyda. Zobaczymy w praktyce, jak będzie Danfelik bił. Ja myślę, że tutaj ta zmiana tarczy Greymara jest przepotężna i naprawdę Danfel teraz będzie... No wartość Danfela teraz na pewno wzrośnie na polu walki. Ale zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Natomiast Mogro, zobaczmy co tutaj co u Mogro się zmieniło. Popioły gniewu, jednostki piechoty z Legionu zyskują 4% ataku fizycznego i 8% obrony. Raczej się pomylili, ale na pewno chodzi o umiejętność trzecią, bo popioły gniewu to umiejętność wpadania w szał. Natomiast na pewno im chodziło tutaj o złoty pył. Czyli mamy tutaj 10 ataku fizycznego i 20% obrony. Natomiast po zmianach procenty zostaną takie same, ale dodatkowo zwiększy efekt opancerzenia umiejętności czujność jednostek piechoty o 2%. To jest chyba przepotężna zmiana. 2% na maksie, tak? 2% na maksie, czyli nie będzie tutaj 5, tylko będzie 7%. W takim wypadku... Jezusie! Jeśli dobrze to rozumiem, to teraz będzie tutaj 7 właśnie procent zamiast 5, więc na 8 kumulacjach zamiast 40% mniejszych obrażeń od jednostek dystansowych, od ataków dystansowych, będziemy mieli minus 56% od ataków dystansowych. Plus Danfel do tego, ja nie wiem, chyba jednostki dystansowe to się będą odbijały od nich, po prostu będziemy ich łaskotać w tym momencie, po tych zmianach, tak myślę. No i co? I żeby pokonać takiego Danfela z Mogro, być może, nie mówię, że tak będzie, ale być może będziemy musieli właśnie wysłać innych Danfeli z Mogro albo Goreszów i Skogul, zobaczymy. Ale zmiany mi się naprawdę podobają, w końcu ciekawe zmiany, naprawdę ciekawe zmiany, w ogóle takiej zmiany tutaj odnośnie pasywki jednostek piechoty to się nie spodziewałem. Ale wydaje się naprawdę mega, mega, mega ciekawa zmiana. Kurwa. Aż powiem wam szczerze, No i punkt czwarty, zmiana w Mogro. Tutaj umiejętność wpadania w szał, złoty pył oczywiście. Ktoś, kto to pisał, pomylił tutaj nazwy, ale mniejsza o to. Natomiast w umiejętności wpadania w szał, po przeczytaniu tego widzę tylko tyle, że zmieniło się brak rozproszonych obrażeń. Więc teraz będziemy zadawali full obrażenia wszystkim, co, nie oszukujmy się, jeszcze bardziej wzmocni tego bohatera na garnizonie, który już i tak był przepotężny na garnizonie. Ale w polu na pewno mu pomoże również. No nie wiem, teraz przebić się przez Mogro to będzie wyzwanie jeszcze, jeszcze większe. Powiem tak, czytając te zmiany, myślę, że naprawdę mogą być twardzi na polu. Zobaczymy jeszcze w praktyce, ale powoli, powoli zaczynam żałować, że Danfela nie robiłem. Te zmiany są ogromne, szczególnie ten czas trwania. Zobaczymy, zobaczymy. Mi się już tutaj ta aktualizacja podoba, a jesteśmy dopiero na trzecim punkcie. Nie, to jest czwarty punkt, przepraszam. Przejdźmy do punktu piątego. Podpunkt pierwszy, zwiększona lista priorytetowa z 30 do 60 graczy. Jeśli chodzi o listę priorytetową, w skrócie, kto jest na tej liście, to nie musi czekać, aż R4, R5 go zaakceptuje, po prostu może sobie wychodzić i wchodzić do przymierza, kiedy tylko chce. Podpunkt drugi, ulepszenia mgły wojny. Po pierwsze, będziemy mieli nowe jakieś znaczniki, różne kolory. Myślę, że to się przyda, żeby rozróżnić właśnie, kto jest nasz, kto jest nie nasz. Co ciekawe, jest tutaj kolejna zmiana, która się bardzo, bardzo przyda. Będziemy mieli licznik gdzieś na tej mgle wojny. Nie ma co się oszukiwać, mega się to przyda. No i niestety albo stety, teraz zamiast 100% odporności na obrażenia dystansowe, mgła wojny będzie nam gwarantowała 70% szansy na odporność na obrażenia dystansowe. Czy jest to dobra zmiana, czy jest to zmiana zła? Ja myślę, że to spoko zmiana. Nadal mgła wojny będzie dawała dużo, dużo i nie wiem, czy ktoś będzie próbował przeforsować drużynę, która będzie w tej mgle wojny, bez swojej mgły wojny. Ale w końcu nie będzie jakiegoś takiego god moda, więc spoko. Ja myślę, że to jest też dobra zmiana. Punkt szósty. Ulepszenia systemu sezonowego. Zmniejszone koszty migracji. Czas odnowienia migracji krótszy. Mniejszy koszt zezwoleń na migrację z 400 do 300 tysięcy punktów sojuszu. Mamy nowy sposób na uzyskanie zezwoleń na migrację. Po aktualizacji można będzie użyć klejnotów, aby zakupić zezwolenia w sklepie Przymierza. Pamiętaj, że zakupy zarówno za punkty Przymierza, jak i za klejnoty będą wliczane do tego samego limitu zakupów. Spoko zmiana, mi się podoba, oczywiście o te punkty było ciężko, teraz będzie łatwiej kupić zezwolenie, bo będzie można użyć gemów.
Prawdopodobnie będzie tutaj obok przycisk do kupna za pomocą gemów. No i taka rada oczywiście, którą każdy zna, mam nadzieję. Nie kupujcie tych zezwoleń w tym czasie, poczekajcie, aż będą tańsze. No i kto wie, po tych zmianach może właśnie jakieś przyspieszenia do treningu będę sobie kupował za te monety. Zobaczymy. Na teleporty nie narzekam, ale jak ktoś ma problem z teleportami, to tutaj jest naprawdę fajne miejsce do kupowania teleportów. Chociaż jest dosyć drogo, nie ma co ukrywać. No, powiem wam, że jest to mail dosyć potężny. Kolejny podpunkt to ulepszenia zasobów krainy macierzystej. W dużym, w dużym skrócie będziemy mieli wyższe poziomy punktów zasobów, legionów mrocznych, pupili prawdopodobnie również, no i fortów. A to jak będą wysokie, zobaczymy. Podpunkt trzeci, kolejne ułatwienia, nie ma co się oszukiwać. Mało interesująca zmiana. Podpunkt czwarty, gracze poniżej progu mocy, na przykład w sosie poniżej 15 milionów, nie będą wliczani do łącznych wpływów serwera, nawet jeśli znajdują się w rankingach moc własna. No i tutaj rodzi się pytanie, czym jest wpływ serwera? Czy są to konta, które zabierają miejsca w migracji, czy są to konta, które biorą udział na przykład w liczeniu mocy serwera, mocy królestwa do matchmakingu? Tego nie wiem, więc przejdę tutaj dalej. Podpunkt piąty od drugiego sezonu. Czerwona kropka powiadomienia będzie wyświetlana za każdym razem, gdy przedmioty w sklepie z zasługami zostaną odświeżone. Niby spoko, ale jaką zmianę ja bym zrobił? Po pierwsze, to bym zamienił sklep z zasługami ze sklepem z bursztynami, bo jak wchodzimy w te sklepy, to pierwszy powinien być ten sklep właśnie z zasługami. A z tego co pamiętam na KVK, na którym byłem ostatnio, zawsze trzeba było przeklikać ten sklep z bursztynami na sklep z zasługami. Miejmy nadzieję, że to również zmienili. Punkt siódmy, w dużym skrócie, teraz jak będziemy przekuwać artefakt, będzie nam zwracany pył, więc będziemy mieli teraz 100% wszystkich zasobów, które użyliśmy, z powrotem trafią do nas. W podpunkcie drugim mamy ulepszenia nagród dziedzictwa Tytana, więc spoko, tam były chyba już od ponad roku, niemalże 2 lata, będzie niedługo te same nagrody, więc w końcu dostaną jakieś inne artefakty. Myślę, że też dużo osób się ucieszy. Sam bym się ucieszył, jakbym kupował, więc na pewno dużo osób się ucieszy. Podpunkt trzeci, mało istotny. Podpunkt czwarty mówi nam, że łatwiej będzie wbić bohaterów na poziom 60. Punkt ósmy, podpunkt pierwszy jest mało ciekawy. Podpunkt drugi mówi nam, że gracze, którzy byli nieaktywni długi czas, ich miasta będą szybciej przenoszone, chyba po prostu będą szybciej znikały z mapy.
Myślę, że to jest spoko. Mogłyby te miasta również szybciej znikać z królestwa, nie oszukujmy się. To by na pewno wiele osób zadowoliło, w tym mnie również. No i moim zdaniem takie nieaktywne miasto, które jest na królestwie przypisane, król powinien mieć opcję takiego nieaktywnego miasta po prostu wyrzucić do jakiejś, bardziej do takiej poczekalni. No i tam właśnie tacy gracze, którzy wracają, chcą wrócić, mogą wrócić, ale muszą migrować. No i ta migracja, powiedzmy, że byłaby jakaś bardzo, bardzo tania. Myślę, że to byłby spoko sposób, żeby pozbyć się kogoś z królestwa, chociaż jak tak sobie o tym pomyślałem na szybko, to już na pewno kilka osób by abuzowało to, żeby mieć tańszą migrację, ale myślę, że ogólnie coś takiego, tylko wiadomo, bardziej przemyślane by się przydało. Podpunkt trzeci, ulepszenia trudności behemotów. Aby poprawić twoje doświadczenia, zmniejszyliśmy trudność niektórych behemotów, w tym są wymienione chyba wszystkie behemoty. Szkoda, troszkę szkoda, bo za łatwo będzie. Ja myślę, że jak nie ma wyzwań, to tak nie ma po co robić tego. Jak jest wyzwanie, są emocje, tam zawsze ktoś może, wiecie, oberwać jakimś niemiłym słowem. A tam, gdzie są emocje, tam wracamy. Mimo wszystko, nieważne, czy są to dobre emocje, czy są to emocje złe. Idąc dalej, czwóreczka jest mało interesująca, piątka jest mało interesująca, szóstka jest za to bardzo interesująca. Będziemy mieli chyba te animowane emotki dla Magrat oraz Zejdy. Ja mam chyba obie na 10. poziomie, więc spoko. No i na koniec tutaj dowiadujemy się, że Danfel nie dość, że był słaby, to był jeszcze zbugowany. Także jakbym miał to podsumować, to naprawdę inne ulepszenia są spoko. Nowe artefakty w dziedzictwie, zwracany cały pył. Myślę, że te zmiany są również spoko. Tańsza migracja na pewno jest bardzo, bardzo spoko. Wzmocnienia dla Danfela oraz Mogro również mega, mega mi się podoba ta zmiana. Ja myślę, że teraz naprawdę mogą być to bardzo potężni bohaterowie. Nowe wydarzenia, nowe tutaj skinki do miast. No i co ważniejsze, 20 najlepszych lordów teraz będzie miało możliwość zdobycia skórki z wielkich wyżyn. Beka z tych, którzy starali się <laughs> wcześniej. Teraz będzie teoretycznie łatwiej, ale wiadomo, to może pobudzić wielu graczy do tego, że właśnie będzie łatwo, no i wielu graczy będzie próbowało, co może tak naprawdę zwiększyć tę rywalizację. Zobaczymy, zobaczymy. Nowi bohaterowie, na nich czekamy. Szkoda, że nie dostaliśmy jakichś właśnie konkursów, zwiastunów, czegokolwiek.
Co ten bohater będzie miał, jeden i drugi? No niestety, chyba na to się nigdy nie doczekamy, a szkoda, bo myślę, że to by się bardzo przydało. No i punkt pierwszy to jest nowy scenariusz, który mi się osobiście podoba. Może być ciekawie, matchmaking będzie wyrównany. No i muszę pochwalić tutaj cały zespół deweloperów, bo to chyba jest czwarta albo trzecia z kolei aktualizacja, która jeśli nie w 100%, to przynajmniej w 90% jest tym, czego wszyscy byśmy chcieli. Trochę wolno, trochę wolno, ale idzie powoli. No jeszcze tylko brakuje właśnie sezonu trzeciego, nowej frakcji. No i myślę, że wszyscy bylibyśmy przeszczęśliwi. Ja będę się tu z wami żegnał, wiecie co robić, trzymajcie się. Elo.